Hej, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z FNAFa Security Breach. Trochę nie było, przyznaję. Ale nie miałem cza-, nie chciało mi się. Przyznaję, nie chciało mi się. E, ile mam? Dobra, fula, to, to lecę. Dobra, ogólnie to... to trochę za szybko się poddałem przejścia tego w poprzednim tym. A więc tym razem to robię.
That wall just moved.
Robię speedruna. No a co, co ty sobie myślisz? Co? Okej, zepsułem, zepsułem, zginę. Okej, to było najbardziej debilna rzecz, którą zrobiłem. Dobra. No sz-, dobra.
So this is what you look like inside?
Creepy.
Creepy. I like you better with your shell on.
On. Nie ma tak nuby. Co, co ty sobie myślisz? A, dwa, dwóch jest, dobra. E, Ta ściana teraz jest. Teraz sprint! E, teraz tutaj. Nie ma tak, nie ma tak, nie ma tak. Tutaj nie wlezą. Tutaj otwieramy to. E, nie wiem, czy to muszę brać. Dobra, walić to. Dobra, lecimy dur. Zginę, co nie? Nie. O, super. Co, może ktoś jeszcze? Dobra, lecę. No super, co? Może jeszcze pięć innych. Nie. Dobra. Proszę, nie. Nie, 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 nie. Chciałbyś. Za mną nikogo nie ma, co nie? Dobra, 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 nie było mnie tu. Co jest? Ej, ej. Szczerze? <laughs> Powiem tyle, że ja się nie spodziewałem, że ja tak to ogarnę. No nie, ogólnie to ja za bardzo rozmyślałem z tego, co się skapłem. Ty sobie idź, typie.
It's the security office. Hmm. Should be one of those badge head things in here.
Em, em, to, to się źle skończy, okej? Zawsze jak brałem to, to coś się działo, więc... Teraz nie będzie inaczej i znając życie, co, co, coś one odwalą. Dobra. To się źle skończy. Bardzo źle.
Got it! I can open parts and service now.
O nie, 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 nie.
Oh, come on!
Dawaj, sprint! Proszę, proszę, proszę. Nie mów. Proszę, błagam, biegnij. Biegnij. Aha, bo ja tam miałem chyba iść. Tak, ewidentnie miałem iść tam. No super. One tu są, co nie? O, fuck! Well, fuck. Jest safe, jest safe. Widzę cię. Co jest? Okej, przeszłem to. Proszę, naładuj mi tę latarkę. Halo. Dobra, zwiewam. Po prostu biegnę. No to okej. Okay. Tu jest went. Tu będzie ten. Ja, ja od... Okej, nara, nara, pa, pa. Ja, ja, ja nie chcę się z tobą bawić. Ja, ja, ja idę, okej? Okay? To jakby co. Nara. No i co mi zrobisz, nubie? Dobra, przeszłem to. Udało mi się. Jakim cudem, ja się pytam. Dobra, udało się. I teraz ja... Co ja mam zrobić? Return to parts and... Dobra, muszę dojść do Parts and Service. O, nareszcie. Ja, ja się pytam jak, nie? <laughs> Ja tak randomowo se pobiegłem, bo ja wcześniej za dużo myślałem o tym, jak to zrobić wszystko. Byłem tu? Y, tutaj chyba... A tak, bo tutaj jest... Dobra, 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 dobra.
I found him earlier and locked him up in Los Angeles.
O, Vanessa.
That is great news.
E,
He can be returned to his parents.
mi się wydaje, czy...
Turns out there's no record.
Czy on ma odpiętą głowę?
How unfortunate. If you reattach my head, I will go look for him now.
His name is Gregory.
A tak.
You know how I know that? His Fazwatch kept repeating in your voice. Gregory, are you there?
Aha, czyli ona może odczytywać,
Gregory?
Vanessa, all Fazwatches sound like me.
co mówimy w Fazwatchu.
It is the default voice option.
Każdy Fazwatch może brzmieć jak ja, bo są różne opcje głosu.
Your parts and service scrap. Monty will run the shows until Parts and Service can slap your casing on a new endo. Hang out here for a while. I gotta find that kid.
Okej.
Vanessa, do not leave me like this!
To już nie usłyszałem. M, M, A...
Mogę? Już? Ju, już mogę? Nie? O, już.
Gregory, I am so glad you are here and alive.
A nie, on nie biegnie.
Freddy!
Use the console to let me out.
A, to jest konsola.
Welcome to Parts and Service. Please select your desired procedure. Please enter the protective cylinder to continue.
O nie. Nie, ja, wi ja wiem, to będzie coś takiego jak w tym, jak w Help Wanted, Parts and Service.
What did it do to you?
Routine maintenance. I am functioning much more better now. Hmm. Grammar function error. Perhaps I am still not.
No, it looks complicated.
Just reconnect the wires. And be careful.
Ej.
I am not quite myself at the moment.
In case of an emergency, the protective cylinder will protect service personnel outside of the protective cylinder.
A, czyli prawdopodobnie mnie zabije. Ej, chwila, ale ja nie mam... Ja, ja nie mam save'a.
Deactivating animatronic safety protocols now. It is recommended that no mistakes are made during the procedure.
Ja nie mam save'a. Okej.
To reconnect Freddy's head, repeat the correct sequence by pressing the flashing connectors.
Okej.
Good job. Now use the testing console to run diagnostics and complete the procedure.
A, tyle. O nie.
Good
Jest.
job. Freddy is all patched up and ready for the big show. You may now exit the protective cylinder.
Dobra. Okej.
There's so much tech stuff in here.
Okay. Trzecia trzydzieści jest, ej.
Use to stop the other bots?
Nice.
Bright lights in the eyes cause us to briefly malfunction.
Dobra. Ale że ja to przeszłem?
I suppose a Fazer Blaster or a Fazcam could work.
I to bez lagów?
Where do I get one?
Well, you can win a Fazer Blaster in Fazerblast. Fazcams are often confiscated in Monty Golf, but you will need a party pass to open one of those attractions.
Aha, Phaser Blast.
Chica normally gives them out for birthdays. Check her green room in Rockstar Row. You may find one there. Use the service elevators at the back of the room. They go up to Rockstar Row.
Aha, rozumiem.
It looks like they are all out of order Except for Roxy's.
Okej. Spoko. Mm. Ale że ja to przeszłem? Tab. Y. Use service ele elevator up to Rockstar Row. Find the price counter security office on... To jest stare już ten. To mam. To to chyba. Spoko. Do Freddy'ego już mogę wejść, nice. Tylko żeby nie stało się coś takiego jak... A, i tu był safe, dobra. Okej. Tutaj mam parę rzeczy. Okej. Nie wiem, czy mi się chce to czytać.
Freddy, check out these pictures.
Chica upgrade.
Chica has some sort of special voice box. Roxy has new eyes, and Monty was given better claws. We have to get these. We can upgrade you.
Aha!
Gregory, those parts belong to my friends.
Aha!
I, I would never do anything to hurt them.
What? All they've done all night is try to hurt me. They get what they deserve.
There must be a good explanation. They are not capable of hurting a guest. None of us are. It would go against our programming.
Dobra, ja bym chciał naładować i save'a. Bardzo. Dobra, ale... Jestem zaskoczony. Dobra, to wszystko zbiorę. Roxy upgrade. To będzie Monty upgrade chyba. Czekajcie, bo na tabie mam. Message, to są te upgrade'y. Potem to sobie sprawdzimy. Teraz mam... Tam pisało, że ur... in Roxy ten. Okej, więc... Okej. Okay. To, to, no to idziemy. Jak ja dawno w to nie grałem, co jest? Tyn, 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 tyn. Już? Halo? A już, dobra. O, tu. Find...
Nie, nie! E. E, hal, halo, pomocy! E, help me, please. E. Te... Ale fajnie, nie? <laughs> Poradnik, jak mieć X-raya. Hal... Proszę, pomóż. Freddy. Freddy! Nie zostawiaj mnie! Czaj. E. Dobra, taktyczny reset gry. <laughs> No muszę. Przykro mi. Zaraz wracam. Dobra, jestem, nie? <laughs> O, jest. Siema. Nie, nie chce mi się tego zbierać, nie obchodzi mnie to. Freddy, tobie podziękuję, potem cię wezwę. Roxy, widzę, płacze. Dziwne. Jak przeteleportować Freddy'ego?
Not a loser.
Okej. Okay. Chyba lekka depresja. Tak mi się wydaje.
Who's there? It's Freddy, get out of my room!
Nie. Zostanę i co? Co, masz jakiś problem? <laughs> Nie, dobra. E. Okej, jestem tutaj, gdzie byłem na początku. Ty, ona zniknęła. Vanessa, widzę. Find the party pass in Chica's green room. E, Tu jest Chica's green room. Ha, nie mogę. To jak ja mam tam wejść? Tu mam wenta, ale no nie wyjdę tędy. Chwila, Vanessa może mnie złapać? Jako Freddy'ego? Wolę nie sprawdzać. Chyba jest ślepa, mi się wydaje, tak.
E, nie ma tu Recharge Station, co nie? E, e, wyjdź, wyjdź, dobra. No, to, to, to masz problem. Chwila, on mnie nie zabije. Co się stanie, jak on się wyładuje? E, chyba... O, jest. Dobra. Dobra. E. No! Dziękuję. Dobra. A, bo tutaj będzie teraz ten Music Man. Sprint. Że muszę się dostać do Chica z Green Room. Czy ja naprawdę coś zepsułem? Jak ja mam się dostać do Chica z Green Room? E, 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 nie, nie, dzięki, podziękuję. Ja nie chcę. Freddy, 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 Freddy. No, Freddy! Serio, Freddy? Dobra, nie, nie, nie pytam. Use your security cameras to see enemies, especially when you are hiding. Wcale tego nie robię od pierwszego odcinka. Okej. E. Okej. Nie pytam. On jest tak, on jest rozładowany. I on jest teraz naładowany? Tak. Tylko go zlagowało. Ja chcę jeszcze raz zobaczyć i pójść tędy, bo mi się wydaje, że tędy dało się dojść do Chica z Green Room. Z tego co wiem. Tak, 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 tak. To będzie gdzieś tędy, tak? Tutaj powinien być vent. Chyba. To jest Monty. Nie. Nie, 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 nie. Won stąd! Nie lubię cię! Hej, halo. Minąłem, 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 minąłem. Nie, nie minąłem!
Czy naprawdę nic w tej grze mnie nie lubi? A, mogłem tam nie iść. Czekaj, to jak mam się dostać do Chica's Green Room? Nie no, od połowy tego mnie zaczyna gonić Music Man. No fajnie. A ja taki zaskoczony jestem, bo nie wiem, o co chodzi. Nie, po Roxy Raceways nie robię tego na speedzie. Nie używam speeda, bo poprzednim razem się to źle skończyło. Y, Tutaj po Monty y, on zacznie mnie gonić. Co nie? Dokładnie. Tada. Idź sobie, nie lubię cię. Nie, proszę, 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 proszę. Jest! Jest! Okej, mamy Chica's Green Room. Chica Report, okej. Prezent.
Freddy, I found the party pass!
Well done.
Give party pass to staff bots to unlock area of the Pizzaplex. Aha, okej.
Oh crap! It's that horrible moon thing again!
Quick, find a recharge station. You should be able to see their locations on the map.
Gdzie jest Recharge Station?
Oh crap! It's that horrible moon thing again!
Jest.
Quick, find a recharge station. You should be able to see their locations on the map.
Ale gdzie jest Recharge Station? <laughs> Na mapie mam lokację. Ciekawe gdzie. Ciekawe... Ciekawe gdzie mam lokację tego debilnego Recharge Station. Ciekawe gdzie... Wiem gdzie. Wiem gdzie. Ale tu nie wejdę. Ku. Dawaj, wbijam. Wpuść mnie! Dobra, ja mam plan, ja mam plan, ja mam plan, ja mam plan. Tutaj i tutaj był Recharge Station. Musi być. Jak nie ma, to się zesram. Jest. Dobra.
Tak to się robi, widzowie.
Gregory, that party pass is very special. It will let you into Fazerblast or Monty Golf. However, it can only be used once.
Czyli mogę iść albo do... Find out how to dem... Decommission... Co? Decom... Z... Znajdź sposób, żeby zniszcz... Żeby... Decommission. Nie wiem, co to znaczy. Żeby zdekomisjonować Montiego, Chikę i... I... Dobra, to ja ch- szczerze chcę iść na Fazer Blasta. Nie chcę ich niszczyć. Może kiedyś. Teraz jak ja mam tam dojść, pytanie? Bo ja nie wiem sam szczerze. Gdzie jest Fazer Blast? Tak w sumie, tak z ciekawości chcę wiedzieć. Tu będzie Roxy Raceway. Nie wiem. Szczerze nie wiem. Gdzie ja jestem? Co jest? <laughs> Ja nie wiem, gdzie ja jestem. O, Bonnie i Freddy, ale fajnie. O, i jestem tutaj już. Y, Gdzie jest Roxy? Tam jest Fazer Blast. Dobra. Freddy, musisz być taki wolny. W sumie racja, on nie ma sprinta. Jak się zaraz, w- zanim tam dojdę, to on się już rozładuje. Fazer Blast jest u góry, okej. Trzy kreski, nice. I tutaj jest to. Nie tam. Dance. Dobra, to na tyle w tym odcinku, bo nie chce mi się już nagrywać.